Edukacja Przygodowa to fundacja, której główną działalnością jest tworzenie i rozwijanie autorskiej ścieżki edukacyjnej dla dzieci w wieku od pierwszej do ósmej klasy szkoły podstawowej. Ta ścieżka edukacyjna zastępuje im tradycyjną naukę w szkole.
Dla mnie przede wszystkim jest to miejsce, w którym mogę spotkać się z dzieciakami, w którym możemy realizować niesamowite projekty, możemy podążać razem za ich, ale też za moimi pasjami, za tym, co nas fascynuje, co nas pociąga i za tym, żeby odkrywać świat wspólnie.
Najważniejsza dla nas jest sfera emocjonalna, sfera kompetencji miękkich, wzmacnianie w dzieciach ich poczucia własnej wartości, rozwijanie ich mocnych stron i talentów. Edukacja przygodowa jest dla dzieci, których rodzice chcą mieć realny wpływ na to, jak wygląda edukacja i wychowanie ich dzieci.
Dla dzieci bardzo ważny jest kontakt z naturą, z rówieśnikami, z dorosłymi, którzy ich wspierają i pomagają im poznawać siebie i świat, który ich otacza. Dlatego właśnie edukacja przygodowa jest dla Twojego dziecka. Nie ma czegoś takiego jak zwykły dzień w edukacji przygodowej. Każdy dzień jest inny, z każdego dnia odkrywamy świat coraz bardziej, jakiś inny jego fragment lub pogłębiamy odkrywanie tego fragmentu, który zaczęliśmy wczoraj, przedwczoraj albo nawet miesiąc wcześniej. Edukacja przygodowa wyróżnia się tym, że na pierwszym miejscu jest dla nas dziecko, jego emocje i potrzeby. Najważniejszymi wartościami dla nas jest otwartość, empatia, uważność na drugą osobę, zarówno na dziecko, jak i na dorosłego, przekazujemy to też dzieciom, oraz szacunek i porozumienie bez przemocy.
W edukacji przygodowej dzieci są podzielone na kilka międzyrocznikowych grup wiekowych, które przez dużą część czasu mm, mieszają się między sobą i spędzają e, czas dosyć swobodnie. Każda ta taka grupa liczy do dwudziestu osób e, i towarzyszy jej przez cały rok dwójka dorosłych. Zazwyczaj staramy się, żeby to był e, mężczyzna i kobieta. E, takich dorosłych towarzyszących tej grupie nazywamy kompanami. Więc na, je-, na dziesiątkę dzieci przypada jeden kompan albo jedna kompanka.
Kompani to pasjonaci, którzy kochają pracę z dziećmi i yy, są z nimi całymi sobą.
Na wczesnym etapie rekrutacji zapraszamy rodziców i dziecko do spotkania z częścią naszego zespołu, która będzie najściślej, e, towarzyszyć waszej rodzinie w podróży, mm, po edukacji przygodowej.
Dzieci uczestniczące w programie edukacji przygodowej formalnie uczą się w trybie edukacji domowej, co nakłada na nie obowiązek realizacji podstawy programowej.
Program edukacji przygodowej komponujemy tak, aby w codziennych, różnorodnych aktywnościach, takich jak gry terenowe, czytanie książek, granie w gry, wspólne grupowe aktywności, zawierało się jak najwięcej elementów z podstawy programowej. Dzięki temu oraz w połączeniu z pracą własną, którą mamy na każdym drugim bloku każdego dnia, dzieci mogą realizować podstawę programową i zdawać egzaminy w sposób bliski ich naturalnemu, swobodnemu sposobowi uczenia się. Rekrutacja do edukacji przygodowej jest bardzo prosta i składa się z trzech kroków. Pierwszym krokiem jest wypełnienie formularza na naszej stronie internetowej. Drugim krokiem jest spotkanie, kiedy możemy le- lepiej się poznać i odpowiedzieć na wszystkie pytania. A trzecim krokiem jest umówienie okresu próbnego waszego dziecka. Dziecko będące w programie edukacji przygodowej oficjalnie realizuje obowiązek szkolny, będąc w edukacji domowej.
Pomagamy spełnić wszystkie formalności, jest to tylko jeden dokument, który można wypełnić u nas na miejscu lub jeżeli komuś wygodniej w sekretariacie szkoły macierzystej, z którą współpracujemy. Odbieramy również wszystkie dokumenty, zawozimy je do, do sekretariatu tak, żeby nie było potrzeby jeździć tam specjalnie.
Wysokość miesięcznego wkładu finansowego ustalamy z każdą rodziną indywidualnie podczas osobistego spotkania. Nie chcemy, żeby finanse były dla kogokolwiek przeszkodą w uczestniczeniu w naszym programie. W edukacji przygodowej to potrzeby dzieci i rodziców kształtują to, co jest i to, czego nie ma. Dlatego nie znajdziecie u nas stresujących egzaminów, siedzenia w ławkach, zmuszania do nauki, e, oceniania innych ludzi.
Edukacja przygodowa daje dzieciom przede wszystkim mocną podstawę do wiary w siebie, do kontaktu ze swoimi emocjami i do wewnątrz sterowności. Wierzymy, że jest to najważniejsze, co należy dać dzieciom. Poza tym przeżywamy mnóstwo przygód, więc dajemy dzieciom wiele wspomnień, wiele, wiele radości i kontaktów z rówieśnikami.
Każde dziecko w edukacji przygodowej dostaje dużo uważności i troski ze strony empatycznych dorosłych. Dostaje dużo kontaktu z rówieśnikami, wiele różnorodnych form zajęciowych oraz mocne fundamenty pod swoje przyszłe, szczęśliwe i świadome życie.